Nie jest potrzebne, żeby każdy miał komputer na lekcji tak naprawdę, bo jeśli ja zrobię notatki, to mogę je jak najbardziej przesłać pięćdziesięciu osobom przez maila. I to nie jest problem, my tak robimy, nie ma nas na lekcji, notatki mam za dwie godziny albo nawet na Skype'ie łączę się z Kamilem na angielskim, jestem na lekcji. Walka to tak naprawdę była o Wi-Fi w szkole, żebyśmy, żebyśmy mogli mieć internet na lekcjach, żebyśmy mogli sprawdzić sobie, co dane słówko znaczy, nie o wszystko pytać nauczyciela, żebyśmy mogli sobie znaleźć coś na mapie, czego nie ma w atlasie. No i jak już tak powalczyliśmy <laughs> trochę, no to w końcu się udało.
Najtrudniejszym w całym działaniu było przekonanie w ogóle dyrektora i nauczycieli do nowoczesnych technologii. O, o ile pani Bilska jest jak najbardziej przekonana do tego typu urządzeń na lekcjach, tak, jest, jest tak naprawdę pięciu, sześciu może nauczycieli w szkole, którzy naprawdę chcieli, tak, chcieliby używać tych urządzeń na lekcjach.
Paru innych nauczycieli. Entuzjastów.
Jednak nasz dyrektor tak naprawdę nie wiem, czy, czy on myślał o, o tym wcześniej, zanim my wyszliśmy z taką inicjatywą.
Nasłuchaliśmy się w telewizji, naoglądaliśmy się w internecie różnych y, super projektów, y, jakichś bajerów. Stwierdziliśmy, że to jest coś, co, co warto mieć. No i zaczęliśmy o to walczyć, a reszta, no, chyba musi też poszukać czegoś, co ich zainspiruje.
Naszym celem działania jest nauczenie, przekonanie nauczycieli, żeby używali naprawdę e, tych oprogramowania na lekcjach, bo mamy sprzęt, ale on jest nie w pełni używany. Kilku nauczycieli go używa, kilku nie, dlatego w tym roku zaczęliśmy, tak, no myślę, że tak, że boją się.
Oni się jeszcze boją.
Właśnie e, pan, pan pytał wcześniej, co możemy innym doradzić, żeby się nie bali, żeby się nie bali odejść od tradycji, e, żeby e, chętnie wyrażali swoją opinię i, i nie bali się tego, że, że pojawi się ktoś, który ich, kto, kto ich skrytykuje za, za to, że, że wymyślili sobie laptopa na lekcjach.
Coś jest zbyt innowacyjne, coś mi się nie